W styczniu tego roku wielu polskich fanów kabaretu z niecierpliwością oczekiwało na występy kabaretu Czesuaf w Stanach Zjednoczonych. Niestety radość ta okazała się krótka, gdyż zespół ogłosił, że zaplanowane koncerty zostaną odwołane. Informacja ta pojawiła się w oficjalnym oświadczeniu artystów, którzy w klarowny sposób wyjaśnili powody tej decyzji. Kabareciarze mieli w planach wystąpić w trzech lokalizacjach. 16 stycznia w sali Bellmore Movies na Long Island w Nowym Jorku, następnego dnia w Cracovia Manor w Wallington w stanie New Jersey, a 18 stycznia w Des Plaines Theatre w Des Plaines w stanie Illinois. Jednakże z przyczyn, na które nie mieli wpływu, te występy nie odbędą się. Drodzy rodacy, z przykrością informujemy, że nie wystąpimy na zaplanowanej trasie po Stanach Zjednoczonych w dniach 16 do 18 stycznia. Wierzymy, że jeszcze uda nam się do Was przyjechać i spotkać na żywo, napisali członkowie kabaretu Czesuaf, wyrażając jednocześnie nadzieję na przyszłe spotkania z widzami. Kabaret Czesuaf rozpoczął swoją działalność w 2002 roku w Poznaniu i od tego czasu zdobył serca wielu miłośników kabaretu, wnosząc do polskiej sceny komediowej dużo świeżości i humoru. Obecnie w skład zespołu wchodzą Maciej Morze, Tomasz Nowaczyk oraz Olga Łasak. Warto również wspomnieć o Przemysławie Gąsiorowiczu, który był integralną częścią grupy, ale tragicznie odszedł w wyniku wypadku samochodowego na obwodnicy Lubartowa w styczniu roku 2022. W tym samym czasie światło reflektorów koncentruje się także na Andrzeju Mierzejewskim, liderze kabaretu Smile, który właśnie powitał na świecie swoje piąte dziecko. Mierzejewski, tradycyjnie skromny w dzieleniu się swoimi prywatnymi przeżyciami, postanowił zrobić wyjątek i podzielić się radosną nowiną za pośrednictwem mediów społecznościowych. Na oficjalnym koncie instagramowym kabaretu Smile opublikował zdjęcie nowonarodzonego syna, towarzysząc mu wzruszającym wpisem. Dziś urodził mi się syn. To nasze piąte dziecko. Dziękuję Bogu i mojej kochanej żonie. Szczęśliwy tata. PS. To zdjęcie nie jest AI, brzmi treść jego radosnego ogłoszenia, które szybko zdobyło serca fanów. To czas pełen emocji zarówno dla kabaretu Czesuaf, zmuszonego do odwołania koncertów, jak i dla Andrzeja Mierzejewskiego, który doświadcza wyjątkowych chwil w swoim życiu osobistym. Obie historie pokazują, jak nieprzewidywalny jest świat kabaretu, gdzie sukcesy przeplatają się z nieoczekiwanymi trudnościami, a radości rodzinne bywają kwintesencją szczęścia artystów. Warto obserwować dalszą drogę zarówno Czesuafa, jak i Smiley. Może nadchodzące miesiące przyniosą kolejne występy oraz równie radosne wiadomości z życia kabaretowego. Czas pokaże.